Teraz to nie widzę.
5, 4, 3, 2, 1, go.
4, 3, go. 36 lewy do 7 prawy i 70, 6 lewy, 50 i na szczycie 5 lewy, 30 i 6 lewy przez 20, 30 i 5 prawy przez 40, zacisk do 4 pal. 40, 4 lewy przez 40, otwiera pal, 30, 4 lewy pal do 5 prawy, 50, 6 prawy, 80 i 5 prawy, 40, 5 lewy, 30 i 4 lewy przez 40 pal, 30, 5 prawy przez 30 pal, do 5 minus prawy, 50, 5 lewy przez 20, zacisk do 3 plus. Przechodzi w 4 prawy, pal, mostek, 20, 4 lewy, 30, 5 lewy, 50 i 5 lewy przez 30, koniec, zacisk do minusa, koniec tul, 20, 5 prawy, 80, 5 minus prawy przez 20, 20 na żółtym, 1 prawy hak, 1 prawy hak, do 4 lewy i 150,
A to było?
7 lewy, do 6 prawy in i 60, za zielonym 20 i 3 plus lewy z drogi pal, 3 plus lewy z drogi pal i 150, 5 lewy przez 60, przechodzi w 5 prawy i 90, 6 lewy out do 5 plus lewy, 70 i za znakiem 4 prawy, 30, 5 prawy, 60, 5 lewy przez 40, 50 i za szczytem 5 prawy, 20 i za szczytem 30, 5 prawy do 6 lewy szczytem, 150 i 5 prawy przez drogę prosto, za nim 20 i 4 lewy tul i 4 lewy tul, 40, 4 plus prawy, 60, prostój i 5 lewy pal, 30 przez lotną, dobra, Ja się nie słyszałem za bardzo w tych takim, mam dziwny pogłos. Ty mnie dobrze słyszysz?
Dobrze, bardzo dobrze.
Właśnie coś kurwa z tymi znowu słuchawkami. Aj, zapomniałem stopera zatrzymać, kurwa.
Fajny ten OS.
Dobra.
Na kamerze sobie sprawdzisz.
No, w sumie.